A gdzie jest Filip? A, gdzie jest Filip, słuchajcie?
Nie ma go, nie ma go.
W szpitalu? Kto jest, kurwa? Kto i to wygrał? <laughs> No stary, a gdzie jest Filip?
Poważnie Filip jest w szpitalu? No ale tak serio, serio, w Medical Poincie to...
No widziałem jego nogę.
No fajnie.
Sina. Serio.
Wystar- Słów wystarcza, tak?
Powiem tak. Trener się ze mną nie zgadza, ale moja taktyka przyjąć jeden cios i sprzedać dwa low kicki, moim zdaniem jest całkiem dobra, tylko nie jak ktoś y, jest takim y, Gollumem jak Zabielski, kurwa, któremu się nie dało złamać tej nogi.
Czyli poczekaj, trener miał inną taktykę, a ty miałeś inną?
Boję się do trenera iść, boję się. Nie, nie, nawet tak nie żartuj, nie.
Ale poważnie się pytam, nie, nie żartuję.
Ale ja cię poważnie. Powiem tak. Nie, ja do niego nie idę po prostu. Będzie wściekły, kurwa. Bo miałem bić więcej ciosów, mniej kopać, a ja biłem bardzo rzadko, a jebałem mu te, w te nogi. Ja musiałem złamać tę nogę, przysięgam wam.
<laughs> Okej, ale myślę, że teraz możesz trenera uniknąć, ale już na sali następny raz go nie unikniesz.
<laughs> Jak co ty gadasz? Teraz tak, odpoczynek po walce, trenerze mam kontuzję, potem trenerze muszę pomóc mamie, potem się rozcho- zobaczymy się w grudniu.
Chory.
A on już do grudnia już zapomni.
No, tego ci życzę, żeby nie było tak ostro. No, a tak y, twoim ok...
Fagata wygrała?
Tak, wygrała przed czasem.
Jak ja jedyny przejebię w szatni.
Roger też wygrał.
Dzięki, to wiem. Kto tam jeszcze jest u nas?
Czyli będziesz kibicował Jóźwiakowi teraz, żeby wygrał z Boxdelem?
Albo... Nie no, szalałeś. Jebać tego starego capa. Jóźwiak, ty głąbie stary. Na cie...
Ło.
Powiem tak, może nie jestem mistrzem M M A, ale na ciebie starczy i łopie.
No, jak to by powiedział Boxdel, bardzo mocny, mega mocny statement. <laughs>
<laughs> Tak by powiedział Boxdel, no.
No to, to co, to teraz jak już wywołany Paweł Jóźwiak do tablicy, to chyba no on musi być następny i chyba ch- będziesz chciał sobie tam poprawić rekord.
Słuchaj, rekord C tak, dwa jeden w M M A, mam dodatni, a w K jeden kto by patrzył?
To jest Fame M M A.
Dokładnie tak.
Na koniec, ciekawi mnie, dlaczego ty wychodziłeś drugi. Phil ma chyba więcej walk od ciebie w Fame'ie. Się jakoś specjalnie...
What? Wie, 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 większa gwiazda druga wychodzi, masz jakieś wątpliwości?
Trzy, trzy miał. A nie, właśnie nie wiem jaki jest, właśnie ja nie wiem.
I bezczelny młody człowiek.
No jaki młody.
No czemu, czemu Filip wychodzi jako pierwszy? No bo drugi wychodzi większa gwiazda, no.
Ale no to właśnie.
A ty masz...
Czy drugi wychodzi większa gwiazda, czy ktoś, kto ma...
Koniec wywiadu.
<laughs> Czy ktoś, kto...